Moją pasją jest muzyka. W moim zespole razem z kolegami stanowimy jedną ekipę. Grywamy szereg koncertów i jesteśmy z tego bardzo dumni. Cześć, mam na imię Marcin. Na co dzień jestem aparatowym w grupie LOTOS. Aparatowy zajmuje się obsługą instalacji. Może to brzmi skomplikowanie, natomiast praca jest bardzo ciekawa. Postaram się pokrótce Wam ją przybliżyć. Do moich głównych obowiązków należy nadzór nad instalacjami produkcyjnymi w procesach związanych z przerobem ropy naftowej. Na instalacji jestem w stałym kontakcie ze sterowniczym, razem dbamy o utrzymanie ich w odpowiednim standardzie. Jestem jego oczami i rękami. Sprawdzam też poprawność działania urządzeń produkcyjnych, między innymi pomp i zaworów. Nie wszystko jest zautomatyzowane, czasami muszę coś zakręcić, zablokować, odkręcić. Niektóre parametry substancji sprawdzamy na miejscu. Aby je ocenić, muszę pobrać próbki. Można się przy tym nieźle ubrudzić. Bardziej zaawansowane analizy wykonuje dla nas spółka LOTOS Lab. Pracy aparatowego nie nauczysz się w szkole. Jako nowy pracownik zostaniesz objęty programem adaptacyjnym, w ramach którego zdobędziesz wiedzę dotyczącą instalacji. Potem pracujesz pod nadzorem opiekuna aż do zdania egzaminu stanowiskowego. Będziesz miał na to siedem miesięcy. Pracujemy na różnych wysokościach, dlatego wymagany jest nienaganny stan zdrowia potwierdzony badaniami. Zawsze zachowujemy najwyższe standardy bezpieczeństwa, dzięki czemu możemy całkowicie skupić się na pracy.
W wolnym czasie spotykamy się z kolegami z brygady. Wspólnie odświeżamy wiedzę ze znajomości instalacji, co pomaga nam w przygotowaniu się do kolejnych egzaminów. Pracujemy w systemie trzyzmianowym, pięciobrygadowym, w tak zwanym ruchu ciągłym, to znaczy, że o każdej porze dnia i nocy, w różnych warunkach pogodowych i bez względu na to, czy świeci słońce, czy pada deszcz, trzeba iść na instalację i wykonać swoją pracę. Jeżeli lubisz nowe wyzwanie, jeżeli jesteś dynamiczny, jeżeli y, lubisz pracować w zespole, to ta praca jest dla Ciebie. Spróbuj.